Witam, kolejna prezentacja. Auto, które przyjechało do nas wczoraj, przedwczoraj z Zurychu. Wczoraj nie udało się tego po prostu nagrać, pokazać ze względu na to, że cały dzień padał deszcz. Alfa Romeo Giulietta poliftowa z 14 roku, 1.4 TJET, 120 koni, pierwszy właściciel. Pojazd bezwypadkowy, z pełną historią serwisową w ASO. Typowy szwajcarski samochód, taka klasyczna po prostu, klasyczne podejście szwajcarskie, czyli pierwszy właściciel, 200 tysięcy przebiegu, pełny serwis i samochód do sprzedaży. Auto, jak widać, bardzo ładnie się prezentuje od strony wizualnej. Do auta posiadamy dwa komplety opon Pirelli, zima z 19 roku i lato z roku 19. Tu mamy te właśnie drugie opony. Przechodzimy do pomiaru powłoki lakierniczej. Maska 120. Widzimy szybko prawą stronę. Drzwi powtórnie lakierowane, druga warstwa lakieru. Auto, jak widać, świeżo wyjechało z myjni. Reasumując, jeden element powtórnie lakierowany, 200 mikronów, drzwi prawe przednie. Tu jest nazwa serwisu, w którym auto było serwisowane. Jest to serwis Alfy, Fiata, Mitsubishi. Jakieś tam jeszcze inne marki mają. Pokażę, jak pojazd się prezentuje w środku. Jak doskonale widać, bardzo fajnie zachowany i utrzymany egzemplarz. To jest akurat ta wersja z nawigacją. W polifcie te radia wychodziły z nawigacją i bez nawigacji.
Druga strona. Auto mimo ponad normatywnego przebiegu no prezentuje się bardzo dobrze. Wiadomo, jak na 14 rok na ten silnik jest to przebieg jeden z wyższych. Mimo to po samochodzie tego nie widać. Ostatni serwis był wykonany 16 czerwca 2020 roku przy przebiegu 186 tysięcy kilometrów. Wcześniej też pokażę. W tym serwisie był wyłącznie pojazd serwisowany. Wiadomo, szwajcarskie prawo obliguje do tego, że jeżeli to auto kupiłby Szwajcar, musiałby je kupić po prostu świeżo po serwisie i świeżo po przeglądzie technicznym. My, kupując te pojazdy na eksport za granicę, możemy sobie kilka stówek wynegocjować. Także serwis olejowy taki podstawowy sobie na pewno trzeba przy aucie zrobić. No mówię tutaj opony, hamulce, wszystko jest. Zawieszenie w bardzo dobrym stanie, także jeżeli kogoś pojazd interesuje, podajemy adres strony na Facebooku i numer telefonu. Przypominam, że mamy jeszcze dwie inne poliftowe Giulietty.